Cześć wszystkim, tu Paulina z Miasto Książek i witam Was w kolejnym filmiku na tym kanale. Dzisiaj, jak pewnie widzieliście po tytule tego filmiku, mam recenzję tej oto książki, czyli Witamy w Polsce, Polacy oczami obcokrajowca. Jest to zbiór esei, które autorka zebrała i opublikowała w tej książce z własnego doświadczenia oraz posiłkując się jeszcze dodatkowo literaturą osób, które znają się na temacie, które zajmują się tym. Tam mamy podane też badania, jak to statystycznie wygląda i ogólnie jak obcokrajowcy czują się w naszym kraju. Jest to bardzo ciekawy tytuł. Ja z esejami zazwyczaj nie mam do czynienia, tym bardziej, że dla mnie krótkie formy średnio przemawiają, nawet opowiadania, ja mam z nimi problem, nawet jak trwają 50 stron, to tak to nie jest mój taki pierwszy wybór. Tutaj zabrałam się za książkę ze względu na tematykę, ponieważ wiem, że nie każdy obcokrajowiec czuje się dobrze w naszym kraju, mimo że poziom tolerancji jest naprawdę dość wysoki, przynajmniej sama z doświadczenia i tak z obserwacji wywnioskowałam, powiedzmy, ale w niektórych miastach może być różnie i tutaj autorka porusza bardzo ciekawe tematy, bardzo różnorodne, ponieważ zaczynamy od spotkań biznesowych, przez na przykład Wigilię Bożego Narodzenia, jak to się różni u nas a za granicą, jak to można nawet połączyć, jak psy mają duży wpływ na nasze społeczeństwo, trochę sytuacji językowych, dlaczego na przykład dwójka jest dla obcokrajowców okropną liczbą, jakąś magiczną i trudną do zrozumienia, ale to dowiecie się, kiedy przeczytacie tę książkę. Co tam jeszcze było? Ogólnie jak my się zachowujemy, coś o naszej kulturze, o naszym zachowaniu, o takich drobnych perypetiach, które u nas są całkiem normalne, a na przykład za granicą, no one po prostu są dziwne. Tak jak na przykład u nas jest znajomy, kolega, kumpela, przyjaciel i tak dalej, kilka różnych określeń osoby, której znamy, tak tam jest po prostu friends. Więc, albo best friends, no w zależności, ale nie ma tutaj raczej takich aż mocnych podziałów. Ewentualnie jeszcze college, ale no to kolega zazwyczaj z pracy albo szkoły, więc no tutaj inne trochę określenie, ale ogólnie no nie ma. Tutaj też jest pokazane, jak my czasami odbieramy obcokrajowców, bo oni nie znają na przykład naszej kultury czy coś. Nawet jeżeli osoba z zagranicy nie mówi dobrze po polsku, to żeby spróbować, bo szczerze mówiąc, ja sama jak pracuję w sklepie, mam kontakt z osobami, które nie mówią po polsku, mówią w języku rosyjskim, mówią w języku niemieckim, angielskim i mimo wszystko oni starają się coś tam po polsku, powiedzmy, sklekotać, brzydko to nazywając, ale ja staram się zrozumieć, ewentualnie staram się językiem obcym też im jakoś podpowiedzieć czy naprowadzić, albo oni mnie naprowadzają, ewentualnie zawsze jest Google Tłumacz, więc <laughs> tutaj da się wykombinować. Ale no dużo osób, nawet nie mówię już o zagranicznych osobach z Polski, tylko nawet Polacy zagraniczni, czyli odwrotnie, też mają problem i bariery językowe, bo boją się, że powie to źle, tak jak szkoła nas uczy w języku angielskim po prostu milion różnych form, które tak w rzeczywistości nie mają praktycznie się nijak, bo tam są 3 podstawowe formy, a my uczymy się no 6-7 różnych czasów, więc <laughs> Ale tutaj nie mówimy o edukacji naszej. Ale ogólnie jest to fajna pozycja, mi jednak długo się ją czytało ze względu na te eseje, bo ja przeczytałam 1, 2, maksymalnie 3 i po prostu ją odkładałam, bo wiedziałam, że nie muszę tutaj konkretnie pamiętać, co się działo w poprzednim, powiedzmy, eseju, bo inny będzie poruszany o czymś innym. Bardzo spodobało mi się tutaj jedno słowo, tylko teraz zapomniałam, ja w recenzji to napisałam, ale ogólnie tutaj temat przedrostków, gdzie my nie zwracamy na to uwagi, bo no już się nauczyliśmy, że na przykład robić, no to może mieć bardzo wiele znaczeń, czyli zrobić, wyrobić, porobić, przerobić, no milion różnych przedrostków, które tutaj są używane, ale dla osoby, która no, uczy się powiedzmy jakiś tam czas, ale nie jest w pełni świadoma tego języka, to dla niego to jest czarna magia, nie wie to, co się dzieje i czasami no kojarzą powiedzmy słowo robić, ale jak już na przykład jest przerobić, to oni mogą zrozumieć to inaczej. I tutaj autorka podkreśla, że fajnie właśnie takie przedrostki znać. W języku angielskim też jest kilka takich przedrostków, ale no tam są 2, 3, u nas jest ich ogrom. Więc jeżeli jesteście fanami kultury, chcielibyście właśnie zobaczyć, jak można inaczej spostrzec nasze zachowanie jako Polaków, jakie mamy dziwne czasami tradycje, bo zwyczaje nawet, bo czasami ja czytając to takie, no ale u nas to jest takie normalne, a jednak osoby właśnie, które nie znają naszej kultury, w ogóle inaczej to odbierają i dla nich to jest na przykład coś dziwnego. Na przykład, że Polacy są bardzo smutni, to to nad nie jedno państwo określa i osoby, które tutaj do nas przyjeżdżają. Więc, a tutaj na przykład Amerykanie są uznawani za ciągle radosnych, za ciągle takich pewnych siebie czasami, wręcz lubiących się chwalić, którzy nie lubią prosić o pomoc. Tutaj też jest to poruszane w ogóle kwestia proszenia o pomoc, czy jakieś ratowanie kogoś w sytuacji, czy to, że ktoś chce za coś zapłacić za kogoś, czy nawet postawić, no wiecie, o co chodzi. No w Ameryce to jest kompletnie co innego. Tutaj też jeżeli chodzi o ścieżkę kariery, też jest trochę inaczej, więc to jest naprawdę fajna książka, jeżeli chcecie właśnie zapoznać się z inną kulturą, bo tutaj ogólnie autorka jest osobą, która urodziła się w Stanach Zjednoczonych, ma męża Polaka, no i tutaj mamy takie hybrydy, więc no hybrydowe małżeństwa czasami są fajne, a czasami są bardzo trudne, bo ciężko połączyć dwie różne kultury. No chyba że są dość po sobie podobne, no to czasami tam nie robi to wielkiej różnicy, no ale jednak Ameryka a Polska, no to trochę dwa różne światy. Chociaż nie aż tak różne, jak mogłoby się wydawać, ale o tym przekonacie się na pewno, czytając tę książkę. Ja spędziłam z nią kilka fajnych godzin, no nawet dni mogę powiedzieć, bo to czytałam dość długo, bo mówię, no tutaj mi się nie spieszyło z tą książką, chociaż trochę powinno, ale ja sobie dawkowałam tę pozycję, tym bardziej, że ona jest króciutka. Dodatkowo bardzo fajnym aspektem, jak tu znajdę, To są ilustracje w tej książce. Ja pewnie Wam zrobię przybliżenia, więc będziecie mniej więcej i lepiej widzieć, jak to wygląda. To są raczej takie karykatury, które nawiązują do sytuacji, które są tutaj przedstawiane w tej książce, więc naprawdę całkiem przyjemna lektura, tym bardziej, że ona pewnie nie jest dość popularna, bo nawet dopiero niedawno chyba to na Lubimy Czytać ją znalazłam, bo wcześniej tylko była na księgarniach internetowych. Też wyszła całkiem niedawno, bo 28 maja, więc to jest świeża pozycja, a ja Wam ją serdecznie polecam. Jak lubicie poznawać nowe kultury i trochę inne spojrzenia na naszą kulturę, to zdecydowanie ona Wam się spodoba, a nawet jeżeli nie, to to jest całkiem inne doświadczenie i warto wychodzić ze strefy komfortu. Także dzięki jeszcze raz za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Na razie!